Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Himek i podzielę się z Państwem myślą, że teraz bardziej niż kiedykolwiek warto obserwować oferty promocyjne ulubionych sklepów Polaków. A wszystko to z prostej przyczyny. Dzięki temu nasze portfele nie muszą schudnąć w takim stopniu, jak schudłyby, gdybyśmy tego nie robili. Jednak nie samo obserwowanie jest tu konieczne. Przede wszystkim warto bowiem korzystać z promocji, które się nadarzają, szczególnie gdy dotyczą one produktów, które i tak regularnie kupujemy. Oszczędności, które zyskamy w ten sposób, bardzo łatwo jest policzyć, ale też u każdego wyglądać one będą nieco inaczej. Inne mamy bowiem preferencje zakupowe i kupujemy różne produkty. Są osoby, które wolą dietę bardziej mięsną, a inne z kolei zajadają się owocami. Ważne jest, że w takim sklepie jak chociażby właśnie analizowany Lidl, oferta promocyjna jest bardzo szeroka i bez względu na to, jaki kto ma przyzwyczajenia i gusta, zawsze znajdzie sposób, aby jego zakupy były tańsze. A jak bogata jest oferta Lidla? Można by opowiadać godzinami, ale myślę, że każdy, kto bywa w tym popularnym sklepie, doskonale to wie. Niezwykle cieszy także, że asortyment jest regularnie powiększany i zmieniany, więc nawet ja, bardzo wybredny zakupowicz, zawsze znajdę coś ciekawego, co mnie zaintryguje lub zaciekawi. A jeżeli jeszcze uda mi się kupić to w rozsądnej cenie, to takie zakupy uznać można za zdecydowanie udane. I takich właśnie udanych zakupów w Lidlu Państwu życzę. Podobnie jak niezwykle miłego dnia i do zobaczenia na kolejnych filmach na kanale Gazetki i promocje. Zatem do widzenia już niebawem! Patrzę przez okno na miasto tonące W morzu cieni, gdy noc puka w drzwi Wspomnienia wracają jak liście spadające Nie mogę uciec od myśli o nas ty i ja Wrzeszczy wrzesień, że już jesień Zabiera nam lato, a deszcz w serce cieknie Wrzeszczy wrzesień, to nasze przeznaczenie Zostajemy w chłodzie bez słów, bez wytchnienia Te ulice i yeah, echo kroków Twoich Słowa niewypowiedziane, co miały być Chciałbym zatrzymać choć jeden moment Zanim odejdzie wszystko, co nasze na zawsze Wrześ ty, że już jesień Zabiera nam lato, a deszcz w serce cieknie Wrześ ty, to nasze przeznaczenie Zostajemy w łodzie bez słów, bez wytchnienia O kroków Twoich, Słowa niewypowiedziane, co miało być. Chciałbym zatrzymać choć jeden moment, zanim odejdzie wszystko, co nasze na zawsze wrzeszcze. Wszeszty, wrzesień, że już jesień zabiera nam lato, a też w serce cieknie. Wszeszty, wrzesień to przeznaczenie zostajemy w chłodzie bez słów, bez wytchnienia Może wrócisz, gdy zima się zjawi Może czas wszystko zmieni, naprawi Ale teraz ten wrześnim płacze za nami I ja płaczę z nim w tych naszych strach rozbitych Wrześczy, wszechścień, nie się sień Zabieram nam lato, a deszcz w serce cię